Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak przygotować trawnik na lato. Zbliżają się upały, gorące, upalne dni, także no trzeba zadbać o to, żeby trawniki przeżyły dobrze te letnie, upalne miesiące. Koniec czerwca, pierwsza połowa lipca to są miesiące, w których kolejny raz nawożę moje trawniki. Staram się nawozić nawozami już takimi wieloskładnikowymi, które spowodują nie tyle wzrost tej trawy taki bujny, tylko dokarmią ją tak, żeby ona się porządnie rozkrzewiła i żeby była taka bardziej wytrzymała, żeby sobie lepiej poradziła w takie upalne, gorące dni. Jak będziecie nawozić swoje trawniki, to zadbajcie o to, żeby albo je porządnie podlać, albo żeby wysiewać nawozami dzień przed jakimiś deszczami. Jeżeli zbliżają się takie bardzo ulewne dni i sprawdzicie pogodę, że przez najbliższy tydzień ma non-stop padać, to sobie odpuśćcie nawożenie i zróbcie to w ostatni dzień deszczowy, żeby czasami Wam Wasze nawozy się nie przepukały za mocno, bo trawa ma płytki system korzeniowy i jeżeli przesypiecie nawozem tuż przed takimi faktycznie ulewnymi dniami, to nawozy przelecą przez ziemię i właściwie nic trawa z tego nie skorzysta. Następne, o czym musicie pamiętać, to o regularnym koszeniu. Koszenie przed takimi upałami jest bardzo istotne, a właściwie wysokość koszenia. Przed upałami staramy się, żeby trawnik był koszony nieco wyżej niż normalnie byście go kosili. Zabezpiecza to w ten sposób trawę przed nadmiernym przesychaniem, no i dodatkowo, jeżeli nie robiliście wertykulacji na początku wiosny, to trawa od dołu już ma bardzo dużo takich suchych źdźbeł gdzieś tam na dole, które jak skosicie za nisko, nie będą estetycznie wyglądać. No i jeżeli faktycznie jeszcze nie robiliście na wiosnę wertykulacji, bo nie mieliście na przykład na nią czasu, to możecie ją wykonać teraz. Jeżeli na przykład zbliżają się właśnie takie dwa tygodnie ochłodzenia, czy dwa tygodnie takich deszczowych dni, to możecie jeszcze się pokusić na początku lata o to, żeby zrobić sobie taką lekką wertykulację. Skoście swoje trawniki nieco niżej, zróbcie, ustawcie sobie te noże do wertykulacji troszeczkę wyżej, żeby po prostu wyzbierać to suche, które gdzieś tam jeszcze w trawniku zostało. A następnie zróbcie dosiewkę, nawieźcie porządnie swój trawnik, no i później już regularnie sobie koście. Na samym początku tego sezonu od firmy Kärcher dostałam właśnie kosiarkę akumulatorową. Wcześniej, jak wiecie, z poprzednich lat na filmikach kosiłam kosiarką elektryczną, ale taką na prąd. I muszę Wam powiedzieć, że nie zdawałam sobie sprawy, jakim wielkim ułatwieniem jest właśnie posiadanie kosiarki bez kabla. Zdecydowanie szybciej się kosi. Ja moje, moje działki spokojnie koszę jeszcze raz tak szybko, niż jak kosiłam z kablem. Tutaj, jak się przyjrzycie, kosiarka jest akumulatorowa, ma tutaj taką dosyć dużą baterię. Akurat ja mam model, jaki tutaj widzicie.
Kosiarka ma akumulator, który pokazuje fajnie, ile jeszcze procent baterii zostało. To jest bardzo przydatne, no bo jak przed koszeniem sobie chcecie zobaczyć, czy Wam wystarczy, no to przynajmniej sobie podejdziecie i widzicie, ile procent naładowania jeszcze Wam zostało. I też jak się ładuje na ładowarce, no to jest napisane, ile jeszcze minut zostało do pełnego ładowania. Jak będziecie sobie montować takie kosiarki, to pamiętajcie o tym, że zawsze w instrukcji obsługi dołączony jest kluczyk, bo bez tego kluczyka <laughs> nie odpalicie kosiarki. Co dalej? Kosiarka jest dosyć szeroka, ma rozstaw czterdzieści sześć centymetrów, no i dosyć duży kosz, ma pięćdziesiąt pięć litrów, także spokojnie wystarcza mi na to, żeby sobie parę razy przejechać w tom i z powrotem, a następnie udać się dopiero do kompostownika. Oczywiście ma rączkę do regulacji wysokości koszenia i tak jak ja normalnie sobie tak standardowo koszę, to na trójeczce, a jeżeli zbliżają się upały, to jadę na czwórce. Jeżeli założyliście sobie nowy trawnik i ta trawa jest młoda, to raczej koście sobie na najwyższych ustawieniach swoich kosiarek, dlatego że trawa taka młodziutka, ona jest delikatna i jeżeli będziecie ją za nisko kosić, to połowę trawy będziecie wyrywać nożem, bo ona jest po prostu za mięciutka jeszcze. Także słuchajcie, no aha, co jeszcze bardzo fajne, to ta kosiarka ma napęd, więc nie muszę jej pchać, bo ona sobie sama jedzie. Do tej kosiarki, jeżeli nie chcecie sobie kosić z koszem, możecie sobie też dołożyć końcówkę do mulczowania. Ją się wkłada tutaj właśnie, gdzie jest ten wylot z kosiarki i się zamyka, nie leci nam wtedy nic pod nogi i trawa w środku się ładnie mulczuje. Ja powiem Wam szczerze, że jakoś do mulczowania nie jestem przekonana, bo nigdy nie wprowadzałam mulczowania do swojego ogrodu. Może na próbę bym część trawnika mulczowała, a resztę zbierała i wtedy bym wyciągnęła jakieś wnioski. Jeżeli mulczujecie swoją trawę, a nie zbieracie trawy do kosza, to koniecznie napiszcie mi w komentarzach, jakie macie efekty. Mój sąsiad właśnie w tym roku w ogóle nie zbiera trawy do kosza, tylko non-stop sobie mulczuje, no i zobaczymy, jak jego trawnik będzie wyglądał na koniec sezonu. Kosz zakłada się naprawdę wygodnie, bo ma takie dwa duże haki, także z łatwością można sobie go założyć. To co, idziemy kosić. W ogóle zaletą takich kosiarek jest to, że one po prostu chodzą ciszej niż takie spalinowe czy na kablu.
Ostatnio dzwoniła do mnie znajoma z pytaniem, dlaczego jej trawnik jest taki biały do góry. Słuchajcie, takim powodem, dlaczego właśnie trawa jest taka biała do góry, jest to, że albo macie tępy nóż, albo kosicie mokry trawnik. Tak jak u mnie. <laughs> Przez ostatnie dwa tygodnie non-stop padało i właściwie nie miałam możliwości skosić suchego trawnika. No i jak się kosi taki mokry trawnik, to nóż się ślizga po trawie i nie, nie tnie jej tak, wiecie, tak ostro, dobrze. Więc jeżeli zobaczycie, że u Was jest takie po deszczowych dniach taka trawa z takim białym <laughs> do góry, no to to jest normalne, no po prostu nóż nie miał możliwości skosić jej dobrze. A jeżeli zobaczycie, że do góry nad trawą, trawa zamiast być równo ścięta jest taka postrzępiona, to najczęściej oznacza to, że po prostu nóż jest tępy. Jak już jesteśmy tak nisko, to kolejnym zabiegiem, który możecie zrobić gdzieś tam pod koniec czerwca, na początku lipca, to jest właśnie wycinanie chwastów z trawnika. Ja mojego trawnika nie opryskuję żadną chemią, która ma zlikwidować kwiaty czy jakieś tam zielsko, które się gdzieś nasiało, tylko zaczynam częściej kosić. Koszę co dwa trzy dni i wtedy bardzo szybko chwasty się osłabiają i giną z mojego trawnika. Lubię, gdy na moich rabatach trawnik z właśnie rabatą tak równo, idealnie się kończy. Nie wkopuję tutaj żadnych krawężników, po prostu raz na miesiąc, raz na trzy tygodnie przycinam sobie krawędzie trawników jakimś tam szpadelkiem. Można też użyć podkaszarki, którą sobie tak przesuniecie boczkiem, jeżeli macie. Chociaż podkaszarką można też sobie zrobić krzywdę. Jak widzicie, takimi szpadelkami małymi podkaszanie i równanie trawników idzie bardzo szybko. Wykonujemy równe cięcia i wykopuję sobie tą trawę. O, tutaj jak widzicie, pięknie wyrównana krawędź. Trochę pracy nas to kosztuje, trochę czasu, ale tak naprawdę efekt później jest przepiękny. Jeśli na Waszych trawnikach zdarzy się coś, że Wam wypali trawę w jakimś miejscu albo ktoś coś zostawi na trawniku i pod spodem po prostu ta trawa wygnije, to żeby uzupełnić takie miejsca, najlepiej jest <laughs> posłużyć się papierem toaletowym wymieszanym właśnie z ziarnami trawy, z nasionami traw. Z tego względu, że jeżeli bym wsypała nasiona trawy tutaj w tą dziurkę, to przy pierwszym lepszym deszczu albo przy podlewaniu trawy od razu mi się te nasiona rozmyją dookoła tej dziury, a nie będzie wyrastało ze środka. Jeżeli sobie wymieszacie właśnie trochę papieru szarego razem z wodą, powstanie Wam taka gęsta papka.
Do tego dodaję trochę nasion trawy i taką papką zatykam te dziury. Papier, który tutaj wymieszałam razem z trawą, zadziała na dwa sposoby. Po pierwsze, będzie trzymał wilgoć, więc te nasiona wykiełkują szybciej. No a drugie, że tak jak widzicie, nasiona się, nawet jak tutaj bardzo mocno będę podlewała, nie rozmyją się na boki, tylko wykiełkują tak fajnie równo. Pod koniec czerwca i na początku lipca możecie zaobserwować na swoich trawnikach takie charakterystyczne, wysychające place, które tu jest niby takie, takie koło z wyschniętą trawą, gdzieś tam odchodzi taka rozłoga w jedną, w drugą stronę. Jeżeli zauważycie coś takiego na swoim trawniku, to najczęściej będzie to e, efekt żerowania pędraków pod korzeniami. Pędraki są wielkimi szkodnikami trawników i właśnie trzeba je eliminować, bo inaczej zlikwidują Wam całkowicie trawniki. Ja zrobiłam oprysk z półtora miesiąca temu na pędraki i widać dokładnie, jak moja trawa już zaczyna odżywać. Tutaj jak się przyjrzycie, ja tu nie wysiewałam żadnej nowej trawki, a tu po bokach mamy trawę już kilkuletnią, tutaj na samym środku mamy młodziutką trawę, która po prostu odrasta przez to, że pędraki w końcu zostały zlikwidowane. Czasami zdarza się też, że trawniki nadmiernie obsychają w jakimś tam dużym placu. Wtedy często po prostu pod spodem siedzą mrówki. Mrówki drążą bardzo dużo kanałów pod trawnikiem, no i tam po prostu te korzenie wiszą w powietrzu. W zeszłym roku, jak zlikwidowaliśmy trawnik, trawnik, basen z trawnika, to właśnie było można zauważyć, że w następnym roku w tym miejscu była całkowicie wyschnięta trawa. Jak tylko chwyciłam ją, to mogłam ją podnieść do góry i okazywało się, że po prostu pod spodem były same te tunele po mrówkach. Mrówki są również wielkimi szkodnikami trawników, także musicie jakoś tam je zwalczać, żeby się wyniosły z trawnika i przeniosły gdzieś indziej. Jeżeli Wasze trawniki znajdują się na takiej bardziej piaszczystej glebie, to zapewne bardzo szybko obsychają. Ja staram się co roku, co dwa lata rozsiewać na moim trawniku chociaż kilkucentymetrową warstwę kompostu, takiego mocno przesianego. Wysypuję sobie na wiosnę i zagrabiam. Takie czynności też możecie zrobić teraz. Jest po prostu trochę trudniej, bo trawnik jest bardziej gęsty, ale jeżeli Wy macie takie przesuszone trawniki, to będzie Wam łatwiej. Także słuchajcie, wysiewam sobie troszeczkę tego kompostu na trawę, rozsypuję go, a następnie grabiami odwróconymi, nie tak jak standardowo, tylko odwrotnie, przesypuję sobie przód tył. Cienka warstwa, taka dwa trzy centymetry, równomiernie, tak ładnie sobie tutaj to wszystko rozgrabiam. Takie zabiegi możecie robić co wiosnę albo też nawet latem. I dzięki temu Wasz trawnik naprawdę będzie w dużo lepszej kondycji.
Takie przesiewanie, słuchajcie, można zakończyć podlewaniem, żeby ten kompost ładnie opadł na samo dno. Nie zostawiajcie żadnych bryłek kompostu na wierzchu, bo przez to trawa <laughs> też będzie się Wam zaduszać. Ładnie wszystko musi być tak wprowadzone tam poniżej. Mam nadzieję, że moje patenty na to, jak przygotować trawnik na lato, Wam się spodobały. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, jakie Wy macie jeszcze pomysły na to, żeby utrzymać trawnik w jak najlepszej kondycji. No a w opisie filmiku zostawiłam Wam kod rabatowy na kosiarkę, którą mam u siebie w ogrodzie. Także słuchajcie, no życzę Wam, żeby Wasze trawniki były pięknymi, soczystymi, zielonymi, gęstymi dywanami. Udanych wakacji!